No więc tak, dalej odnośnie mojego schodzenia. Jestem na 60, ale zdarza mi się jeszcze, teraz już tak nie było przez 3 dni bodajże, ale zdarza mi się tak, że rano, powiedzmy o 7 wypiję 60 i później po 18, 17 drugą 60 wypiję, bo po prostu no tak się kiepsko czuję. I to mi się zdarza, no powiedzmy, to jest bardzo źle, ja wiem, powinienem wytrzymać i tak dalej. Nie wiem, no po prostu tak mi się zdarzyło, słabszy byłem, wypiłem, nie wytrzymałem. Mówię, teraz jestem na zwolnieniu, trzeci dzień, czy tam czwarty i tak nie robiłem, tak? Piję 60, koniec. Wcześniej jak pracowałem i tak dalej, to mówię, właśnie opowiadałem, że mi się tak zdarzało. Teraz 60 i koniec. To jest bodajże czwarty dzień. Źle się czuję, wiadomo, lekarz tam stwierdził, że mam depresję i tak dalej, przepisał mi jakieś leki. No mogę później wam powiedzieć jakie, sprawdzę. One po 2 tygodniach dopiero zaczynają działać podobno, także zobaczymy. Biorę czwarty dzień. Czwarty dzień, tak. Także no i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Schodzę, tak, byłem na 130, jestem teraz na 60.